Mock Job Interview, czyli symulację rozmów kwalifikacyjnych w języku angielskim. Jest to impreza, którą zorganizowaliśmy Biuro Karier w współpracy z absolwentami razem ze Studium Języków Obcych, studentom, którzy po prostu chcą się przygotować do wejścia na rynek pracy.
Mamy ekspertów ze Studium Języków Obcych, to są wykładowcy, angliści, którzy przeprowadzają warsztaty dotyczące różnych form języka, które można używać podczas rozmów kwalifikacyjnych, czyli na przykład jak odpowiadać na trudne pytania, jakich słów używać, a jakich nie, na przykład o kolokwializmach, że może niekoniecznie są potrzebne w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej i tak dalej. Oraz mamy specjalistów z biura karier, to są doradcy zawodowi, którzy przeprowadzają przede wszystkim prezentację dotyczącą rozmowy kwalifikacyjnej, ale także będą mieli konsultacje indywidualne, będzie można też przyjść ze swoim C V i będzie ono analizowane indywidualnie.
Kładziony jest duży nacisk na współpracę środowiska akademickiego z środowiskiem społeczno-gospodarczym. Także tutaj dzisiejszymi zainteresowanymi są przedstawiciele dużych podlaskich firm współpracujących z Politechniką Białostocką i to właśnie oni będą przeprowadzali wstępne rozmowy kwalifikacyjne z naszymi studentami, absolwentami.
To jest super metoda nauki. Nie czuję się tutaj w ogóle stresu, jest super atmosfera, która właśnie gdzieś ten stres niweluje. Jest super współpraca, bo nawet ludzie, którzy są z różnych kierunków, z różnych roków, nagle wszyscy ze sobą współpracują. Jest jedna wielka burza mózgów, więc polecam to wszystkim, bo nawet jak się komuś wydaje, że nie potrafi mówić w pewnym stopniu do, tak po angielsku, to nagle tutaj <laughs> zaczyna się po prostu mówić.
Dowiedziałam się ze strony Biura Karier, na Facebooku było wydarzenie, więc zdecydowałam się wziąć udział. I bardzo się cieszę, że tu przyszłam, bo właśnie na tych zajęciach była burza mózgów, zostaliśmy podzieleni na grupy, dostaliśmy bardzo ciekawe zadania, także można sprawdzić i siebie, i to, czy się potrafi pracować w grupie.
Bardzo ciekawe, bo nigdy w życiu nie miałem możliwości rozmawiać z osobą, która jest native speakerem, więc sprawdziłem się, jestem bardzo zadowolony z tej rozmowy, podniosło moje to, podniosło to moją samoocenę. Jestem zadowolony z tego.